Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj długo wyczekiwany odcinek z planterami i nektarami. No także co, zapraszam do oglądania. To zacznijmy sobie w ogóle od tego, czym jest tak ten planter. No i nektary, to nektary zaraz omówimy. Znaczy tak, planter możemy kupić, albo ewentualnie tak jak niektóre dostać tam z questów, albo w katalogu kupić. No ale najczęściej po prostu kupujemy, tak? Taki jakby stały planter, bo mamy dwa rodzaje planterów. Mamy planter, który tak jakby nam znika po użyciu, czyli tak jak tu widzicie mamy paper planter, ticket i festive, jak widzicie mamy użycia na nich. No czyli po prostu użyjemy, zbierzemy i on nam znika. I mamy takie jak plastic planter, candy planter i dużo więcej, takie, które po prostu jak użyjemy, zbierzemy, to nam wracają z powrotem do ekwipunku. I teraz tak, takich właśnie, gdzie się kupuje plantery. Plantery najczęściej możemy kupić tutaj, tu jest najwięcej ich. Tutaj mamy tak, mam właśnie ten plastic planter, czyli taki totalnie początkowy. To nie mam napisane, ile kosztuje. Potem mamy candy, tecki, pesticide i the planter of plenty, ale to w ogóle jest, tak jak już mówiłem tam w poprzednim odcinku, że trochę ciężkie, to jest bardzo w sumie, no najcięższy item w grze to jest obecnie do zrobienia. I teraz tak, każdy planter służy do zdobywania czegoś innego, w sensie z itemów, jeśli chodzi o to, bo nektary zdobywa się na danym polu. Ale tak jak mówię, do nektarów zaraz będzie. Na początku plantery wszystkie mówimy. Czyli tak, plastic planter to tam jakieś, jak to jest napisane, daje randomowe itemy, ale ja z tego na przykład dostałem ostatnio super smoothie, więc nawet z takich zwykłych da się dostać bardzo dobre rzeczy. No super smoothie z takiego tego to jest bardzo fajne. Candy Planter nam daje tak, daje nam gumdropy i jellybeany. Najwięcej, bo oczywiście inne rzeczy też daje, ale tego daje nam najwięcej. I teraz tak, mamy tak, że rośnie 25% szybciej na strawberry fieldzie. No czyli po prostu jak go postawimy, to zamiast 4 godziny będzie tam rósł szybciej, no godzinę szybciej, czyli 3 godziny, no czyli tak. Dalej mamy strawberry, dalej mamy, a że jeszcze rośnie szybciej na pineapple patch i coconut fieldzie. No czyli po prostu rośnie szybciej na tych trzech polach, tak? Jeszcze mamy, że daje 10% bonus white pollen, czyli tak jakby on nam plantery nam zbierają polena. No jak zbieramy, no to po prostu dostajemy tego polena, tak? Czyli tutaj jak mamy napisane, że zbiera około milion polena, no to więcej white pollen nam daje. No i jeszcze daje nam 20% Motivating nectar, ale o nektarach zaraz przejdę do nektarów.
Dalej mamy tacki plantera, który nam daje bonusowe feed dice i sunflower seeds. Znaczy daje nam sunflowery i feed dice. I mamy tak, rośnie 25% szybciej i daje 100% polena, jeśli jest na tych początkowych fieldach, czyli Clover, Blue Flower, Sunflower, Dandelion i Mushroom, czyli te 5 pól. Jak tam położymy, to szybciej rośnie i daje więcej polena. I jeszcze daje nam 25% więcej Satysfaing i Comforting nektaru, no czyli tak jak mówię, nektary zaraz. Dalej mamy ten Pesticide, który jest już dosyć drogi, ale idzie go dosyć spoko kupić. Jeszcze tu mamy czas rośnięcia w ogóle. No to ten pierwszy rośnie 2 godziny, Candy 4, Tacki 8, no i ten rośnie 10. Oczywiście pamiętajmy o tym, że na danym polu rośnie szybciej. Zaraz jeszcze przejdziemy, jak można jeszcze szybciej, żeby rósł. I on zbiera 200 milionów polena i daje bonusowe Bitterberry i Neonberry. No, czyli jest dobry do robienia mutacji, czy też teraz w sumie tych świeczek, które są potrzebne do praktycznie wszystkiego, do wszystkich nowych itemów. Teraz tak, 30% szybciej i 50% więcej polena na strefie za 5 pszczół, czyli Spider, Strawberry i Bambo. Co my tu jeszcze mamy? Pszczoły z mutacją. Tak jakby szybciej zbierają z niego nektar. Właśnie do tego zaraz przejdziemy, że pszczoły zbierają też nektar z tego. No jeszcze daje 30% Satysfaing i Motivating nektaru. Nie wiem, czy mam to omawiać, bo no w sumie dobra, <laughs> tego chyba nie trzeba omawiać i tak nikt jak na razie tego nie kupi, więc się nie opłaca tego nawet omawiać, bo tam jest, no, porąbany jest ten planter i tyle. Dobra, lecimy dalej. Mamy w Blue Shopie oczywiście. Mamy Blue Clay Planter, którego nie kupiłem jeszcze w sumie, bo nie potrzebuję. No i tak, on rośnie 6 godzin, zbiera 3 miliony polena i daje Blue Extracty i mikrokonwertery i o, dobra. Jednak kupuję, <laughs> bo potrzebuję honeysuckli. Nie zauważyłem tego. No także, no, jak widzicie. Honeysuckle w ogóle, jak ktoś nie wie, to jest nowy item, który jest bardzo potrzebny obecnie do craftowania. Gdzie on jest? Tutaj mamy go. Bardzo dużo jest tego potrzebne. No i 25% szybciej rośnie, jeśli jest na polu z białymi kwiatami, z białymi, przepraszam, z niebieskimi. Daje 50% więcej blue polena. Jak, no po prostu daje 50% więcej blue polena. I białe, czemu ja mówię białe cały czas? Niebieskie pszczoły 25% szybciej zbierają nektar. No i daje 20% refreshing i comforting nektaru.
<clears throat> Tak jak mówię, nektary zaraz będą, także spokojnie. Mam całą rozpiskę, po prostu wam wyświetlę, gdzie, na jakim polu, jaki nektar i tak dalej. Bo tak jak mówię, to nie zależy od plantera, tylko od pola, na jakim to leży. <clears throat> I dalej mamy, gdzie to jest? O tu mamy Red Clay nektar, który daje to samo, tylko po prostu na redzie, tak jak się itemy daje, inne daje red ekstrakty i waksy, więc też jest fajny. I w 6 godzin rośnie 3 miliony polena. No i oczywiście tak samo jak tam, tylko tutaj mamy na red, czyli 25% szybciej, jeśli na red flowerach, 25% bonus red pollen, <clears throat> czerwone pszczoły 25% szybciej nektar biorą, no i 20% Invigorating nektaru i Satysfaing nektaru. Nie wiem, jak to pierwsze przeczytać, nie mam pojęcia, szczerze. Dobra, nieważne. Ciężka nazwa po prostu. I ostatni nektar, nektar planter, na który zbieram obecnie, <clears throat> jest tutaj. Petal Shop jest Petal Planter, on jest dobry. Czy to jest drugi najlepszy planter w grze obecnie. Rośnie 14 godzin, zbiera 100 bilionów polena. Daje bonus Jelly Beany, Field Ice i glittery. Rośnie 50% szybciej, jeśli jest na polu z białymi kwiatami. Colorless, czyli no białe pszczoły, 50% szybciej zbierają nektar. Daje 33% więcej white polena i 50% Comforting i Satysfaing nektaru. No, także tak się prezentują te wszystkie plantery. Nie licząc oczywiście tego ostatniego, bo i tak nie ma sensu go omawiać, jak na razie nikt go nie kupi. <clears throat> Mi gardło wsiadło od tego mówienia. Dobra, także tak, dalej. Przejdźmy to oczywiście już do... A nie, jeszcze tylko omówię to, jak się pszczoły zbierają ten nektar jakby. Czy tak, jesteśmy sobie na polu, jak widzicie. Pszczoły zaraz zaczną podchodzić do tego. Trzeba poczekać chwilę. O, jak widzicie, teraz z Festive Bee poszło i sobie zbiera. Jak zbierze sobie nektar z tego, to my tak jakby dostajemy też nektar i to szybciej rośnie. Jak jesteśmy na polu, to wtedy plantery szybciej rosną, tak? Czy jak wtedy tam powiedzmy na tym candy, no tu gdzieś powinno być. O, jak mamy candy, to wiecie, 4 godziny, czy jak stoimy na polu, to on po prostu nie urośnie w 4 godziny, tylko szybciej, bo pszczoły tak jakby przyspieszają rośnięcie tego i jeszcze dają nam nektar do tego, który też dostajemy oczywiście, jak zbierzemy tak jakby całego plantera i to daje bardzo duże ilości. Dobra, czyli to omówiliśmy, czyli że jak po prostu stoimy na polu, to dostajemy więcej, szybciej po prostu rośnie, szybciej rośnie planter. Dobra, i teraz przejdziemy do tego, czyli tak, mamy tu rozpiskę, możecie sobie zrobić screena, jak chcecie.
Tu mamy wszystkie nektary, jeszcze mamy napisane, co dają i na jakich polach plantery stawiać, żeby dostawać ten właśnie nektar. Czyli mamy tak, refreshing stawiamy na Blue Flower, Strawberry i Coconucie. Comforting mamy Dandelion, Bamboo i Pine Tree. Satysfaing mamy na Sunflowerze, Pineapple albo Pumpkinie. Motivating mamy na... Motivating w ogóle na dużej ilości polach jest. Motivating mamy na Mushroomie, Spiderze, Stampie i Rose'ie. No i ten, którego nie umiem przeczytać, mamy na Cloverze. To jest Antfield? Prawda? No tak, to jest Antfield, no. Czyli mamy na Cloverze, Antfieldzie, Kaktusie, Mountain Topie i Pepper. Dobra, czyli jak mamy questa, żeby na przykład jeden, żeby zebrać jedną godzinę Comforting, jak tu widzicie, czyli musimy iść tak, na Dandelion, Bamboo albo Pine Tree. Czy ja sobie pójdę powiedzmy na Dandeliona. Czy tak, idziemy sobie tutaj i kładziemy tutaj powiedzmy planter. Ja chyba nie mogę, bo mam trzy, tak, czyli kładziemy sobie planter i mamy dwa sposoby. Albo możemy poczekać, aż się napełni, wtedy zbierzemy i dostaniemy od razu, albo możemy stać na polu, tak jak tu. Nam się po prostu zrobi ten quest jakby. Znaczy, albo sobie postoicie chwilkę i wam się jak godzina, to sobie postoicie chwilkę i zrobi wam się ten quest. Oczywiście na dobrym polu musicie stać. No albo po prostu poczekać, aż się zapełni do fulla i go wtedy zbierzemy. To myślę, że to by było na tyle w sumie, bo ta rozpiska jest bardzo przydatna. Także mówię, zróbcie sobie tego screena, gdzieś sobie zapiszcie, żebyście potem nie musieli wchodzić po prostu na ten odcinek i cały czas szukać tego. Jak o czymś zapomniałem, to napiszcie mi. A, jeszcze jedno w ogóle. Każdy planter ma szansę na to, żeby pojawiły się grzyby, ale o grzybach będzie w następnym odcinku. Więc no. O grzybach będzie wtedy właśnie w następnym odcinku, tylko musiałem o tym wspomnieć, bo to dosyć ważne. Dobra. Zapraszam na Discorda, na grupę na Robloxie, w opisie macie linki. Trzymajcie się, cześć.